Siema, znowu zacząłem yy, z, y, piąty odcinek, y, pią, piąta część chyba, nie wiem już która, mam depresję, biję sobie z czungusami, mam, yy, no wiecie.
Wywaliło mnie. Weź, bo plazmowów się tu dużo robi.
Ja, pom- ja bym poprosił pomocy.
Powiedz to do mnie, ja bronię bazy.
dwudziesty drugi walony dzień.
O nie, dobra, lecę do ciebie, lecę.
Mówiłem.
Lecę po ciebie, lecę po ciebie, lecę po ciebie.
Ty wal, walisz więcej ode mnie, więc no, i się nie dziwię.
No wiem.
I ty masz więcej H P. No ale co to? Dobra, idź mnie od, odwróć już, bo to już nie ma sensu.
To już nie ma sensu. Po cztery, trzy, dwa.
Już się nawet nie trzeba wysilać, żeby coś zrobić.
Bo ja wszystko robię.
Znaczy, bo ja zdycham w kółko, więc co ja mam do, do, niby do mówienia? Ile masz pieniędzy?
Prawie tysiąc.
Dasz?
No, ja bym sobie teraz chciał coś otworzyć.
Widzisz ile, jak ja walę? Jak jestem przy mobie, nie?
No.
Patrz. Widzisz tego moba?
Nie. A no, widzę.
Jak jestem przy mobie, to ja mogę spamić z powodu takiego, że mi się wtedy st-, takie coś mam, że, że po prostu patrz. Tu jestem, nie? Tu jest mob.
Dobra, teraz ja sobie otwieram. Adrenalinka. Która mi się nie przyda.
Twoja pierwsza, czy kolej, jakaś kolejna?
Pierwsza, pierwsza. To jest pierwsza adrenalina.
Chłopie, będziesz po pierwsze chory psychicznie. Mam super y, ilość H P, trzy, trzy, trzy.
Cóż.
Sus, Amogus.
A tu się dalej mitryl przepala.
O Jezu. Kolejny i nadal żyjemy.
Jest co?
Mak. O, hashtag pięć.
Jest co? Ja sobie włączę O B S a.
Część pięć. Piąta. Nie wiem jaka część. Muszę zobaczyć. Ty, ty już se odpalał B S a.
Przyszykuję go sobie.
Twoje filmy. To jest część czwarta.
Ja zaraz jestem. Jak chcesz, to może. Okej! Chłopie, ale my się trzymamy. To jest rekord światowy minimalnie.
Chłopie, śmiesznie jakby... O nie.
Ja ci mówię, że to jest rekord świata. I my właśnie bijemy rekordy świata.
Serio? Mówisz?
Ja tak uważam, że to jest rekord świata lub więcej.
Znaczy, może nie rekord świata, ale może rekord Polski?
No, może być rekord świata.
Czemu rekord?
Rekord, o, rekord Polski to na pewno, chłopie.
No, znaczy, bo w to nikt nie gra, nie?
Teraz tylko spodnie i już ci się zabieram za tego.
Dziękuję. O, kolej.
Patrz. Pana mnie.
Chłopie, ja błagam cię. Co ty robisz? Chłopie, ty jesteś pijany.
Jestem.
Ja pierdzielę. Przepraszam widzowie, ale to jest pięć, część piąta w maku. Dawaj hajs. <laughs>
Nie mam, wydałem. Poza tym co ty nie, ro- nie robię, będziesz na mnie się pożytkował.
Niby z...
Sam idź zarabiać.
No dobra, tylko nie mogę Chungusa zbić, bo nie mam tego snipe scope'a i w tym problem. A, chunk ory tu były.
A właśnie, ja mam kołpa na piątce.
Co ty więc?
Chunkium było?
No.
Szczerze to Chunkium mamy za dużo.
Looks like your mom. <laughs> Chunkium ore nazywa się Looks like your mom.
Tak. Wygląda jak twoja stara, no tak.
<laughs> Musi piękny. Aha, a to są moje itemy?
Tak, ta gra jest super. Nie. Ja wyrzuciłem nie, nie, niepotrzebne itemy. Możesz je sobie przejrzeć.
Czy zobacz, ile już mamy Maniulinium.
Właśnie, weź wkładaj do tego tego, bo tutaj są jeszcze... No właśnie.
A czemu nie sprawdzasz, czy ta kulka... Ona tak water ball. A co to? Ball of water. Ty można rzucać?
Nie wiem. Dobra, zaczyna się.
Nie, więc gówno.
Mi się zdaje, czy tu mobów nie ma? A nie, jest.
O, Chunk się zrespił.
Z Rafałem! Właśnie bijemy rekord Polski.
Puff! Big Chunk. No, nie wiem, czy rekord polski.
Ała.
Ała. Oj, chłopie, on mi zawalił jednego hita. Za tobą.
Dobra, dzięki.
Chłopie. Czemu rekord polski? Od razu, że rekord?
Mhm. Bardzo możliwe.
Najlepsze, że oni by tego nie zaakceptowali, jakbym tego nie nagrywał, a ja to nagrywam. I tym jest śmiech. Bo jakby to powiedzieć, to ja to nagrywam.
O.
Hehe. No i parę pieców już poszło.
Parę czungusów już poszło. To jest piec za czungusa.
O, możesz mnie zrewajwować. Walnij. Walnij raz to dobrze.
Dobra.
Jestem dywersją.
Za chwałę. Ała.
I'm diversion.
Bardzo się przydasz. Ale teraz mówię na poważnie, bo... Asasyna mu walę? Dobra.
Teraz dla nas to jest... Ni- o, widzisz, ile nam zniszczył? O chłopie, o ła. O nie. O nie, spodnie przez przypadek malinowe zdjąłem.
Dobra, zabiłem, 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 zabiłem.
Mam sześć tych, tych. Dobra, zmieniamy pozycję. Już walić to.
Zabijam latajki, czekaj.
Daj mi coiny, daj mi coiny, błagam, daj mi coiny, daj mi coiny, błagam.
Ja nawet nie wiem, gdzie są coiny. A, tu są. Jęk.
Uff. Ja, ja wyrzucam tyle żelaza, żebyśmy byli ustawieni do końca.
Jest mithril.
Daj ko... Gdzie ty jesteś? Tam jesteś. Masz mój miecz?
Dalej się bije w starej bazie.
Masz, masz mój, mój miecz?
Nie.
To gdzie on jest? Pewnie w wodzie gdzieś jest, no cholery.
Ja potrzebuję jeszcze trochę mithrilu. Znaczy się chunkiem.
Dracula na siódemce.
To ty teraz dostajesz siedem H P za każde zabite zwierzę.
Zabicie moba, byle jakiego. Dobra, widzę moje ity.
Dobra, zgarnię je. Ja popatrzę jeszcze za pozostałościami chunkiem.
Znaczy ja mam sześćdziesiąt sześć czanków w ekwipunku.
Ale takiego przepalonego nie.
Nie. Mam mój miecz. Dobra, chłopie, wywalamy stąd już. Paszą won stąd.
Chwilę. Dobra, czekaj. osiemnasta. Czy ja teraz idę na szybko z psem?
Oj, no to ja będę chyba kończył, wiesz?
Czy... Nie, nie kończ. Ja idę na pięć minut.
No to ty umrzesz.
Ej, właśnie widzowie, dzień dobry. Mm, pff, no wiecie, nie wiem, nie wiem co powiedzieć, no. Na razie to my sobie gadaliśmy, nie? On se po, muszę poszedł z psem, akuracik, a ja se tu, nie wiem, chodzę, łażę, no co ja mam robić? No, on ch- najprawdopodobniej umrze, więc... Dobra, już do niego tam wracam. Ja... Oho, biegnie chyba. Ja pierdzielę, nie wiem, łapa w górę się zale... Na, należy, no nie, nie mówcie mi, że nawet nie, bo się należy. Za takie rzeczy się należy łapa po prostu w górę. Jeszcze się nie respią chyba. No, teraz już się respią. Dobra, plazma. Nieźle, nieźle. Przyjaciel umarł. Nie. Chłopie, zdechłeś, zdechłeś.
Co ty nie powiesz, widzę. Postaraj się mnie odrodzić, proszę.
Tylko musi być dzień.
Albo statua, ile masz hajsu?
Czy osiemnaście?
Dobra, to weź ich omiń.
To po prostu będę bije. Aha.
O Boże.
Mhm. Mm. Mm. O, z pozdrowienia od więzienia.
Kogo?
Pozdrowienia z więzienia, no po prostu. Cztery czangi, jeden, jeden zblafowany.
Dobra, już jest dzień. Ocal mnie.
Ja czekam, ja czekam, aż tylko się pojawi twój nick, bo czy ten, gdzie jest Revive? A co?
Aha, ja w ogóle w złą stronę biegłem.
A my ciągle przy naszej bazie jesteśmy. Uwaga. Leci potworny skok.
O.
Rafał, ty nie starasz się tego unikać, ty po prostu biegnij, dobra?
No.
Tam. Leć.
Krowo ratuj.
Leć! O, do jasnej cholery.
Siup.
Już możesz być dawno za nimi.
Kusi mnie, żeby teraz zrobić tyle batli, żeby się zesrać.
Rafał. Rafał, uduszę cię.
Dobra, spokój dupę.
Leć. Nie, nie, nie oglądaj się nawet.
E, wolni są. Mogę sobie po prostu iść.
No ale skały nie są zawalne.
E, podskoczę dwa razy i będzie.
Ja jestem twoimi oczami, leć. Jezu, tak blisko. I potem się już zmywamy. Czyli technika nomada jest najlepsza.
Jeśli masz dobrze rzeczy.
O. Dobra, podnoś mnie, ja sobie biorę rzeczy.
O, o, no to na pewno cię podniosę. Pozdrawiam. Cześć.
Uniknij ich. Może.
Pąk. Szukam twojego tego. Mam twój ten, młot.
Młot?
No, ja wiesz co, ja chyba kończę.
Rafał nie. Daj mój młot.
Cho- chodź zginiemy w, odpowiednim, w, w dobrym stylu. Dobra?
No ja nie mam zamiaru ginąć.
Znaczy zginiesz. Chyba.
Bardzo możliwe.
Dobra. Mm. Zgiń jak człowiek.
Zginę jak bohater.
Błagam. No zgiń jak bohater. O! Pierdziel się w niego. No dawaj. No dawaj. Przyjaciel, daj, zginij się jak przy, jak odpowiedni... Jak bo, bohater. Dobra? Możesz zginąć jak bohater? No tak to nie zginiesz jak bohater.
Tak to wygram jak bohater!
<laughs> Aha.
Ja skoczyłem na nich. Ja po prostu na nich lewitowałem, nie? Nie.
Dobra, odpalaj O B S-a, bo musi to się być zapisane. Proszę, chodź.
Tylko buty sobie.
Zginiemy jak... Ra chodź. Zginiemy razem.
Nie.
Chodź.
Ale ja nie chcę.
Dobra, to chociaż się na koniec to się wpierdzielę ładnie.
Jeszcze swoje buty szukam.
Nie wiem, czy ja w ogóle umrę, nie? Od odpalasz O B S-a?
Ta? Tylko jak ich pokonam.
Musisz kończyć?
Nie, jak ich pokonam.
Hmm. A mogę coiny?
A tak.
A tak.
Nie. Nie, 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 nie. Dawaj, dawaj, Rafał, wstawaj. Okej.
Coiny.
Czankiem. Coiny. Masz. Tysiąc starczy?
Tysiąc starczy? Chłopie, tysiąc to ja sobie ustawię życie.
Chodź, jeszcze mam dla ciebie dwieście. Pola bitwy. Masz.
Nie wiem, co otwierać. Tego nie. Ale nie, dobra, otwieram.
Otwieraj, otwieraj niebieskie.
Tak raz ze mnie kpi. Ile czungusów po, po, po zabijałeś?
Teraz w tamtej bitwie? Cztery.
Nie, tak całkowicie.
Za dużo. O, jestem na Czungusie.
Hmm. Interesujące. O, cześć, <laughs> też jestem. Jak ktoś nie...
Chociaż bitwa się już łatwi. Ała. Dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Zrobię ci moc. Bo swoim auto ten. Dobra, dostał bombę. Teraz musisz pokonać tych przybocznych, których pokonasz.
Ale szybko się noce te kończą i w tym problem, że później jest bardzo łatwo. Chociaż jest, jest ich bardzo dużo, to jest ich łatwo.
Właśnie, idziemy zobaczyć to zielone coś. Czy my już pominęliśmy w sumie cały zielony?
Co to znaczy zielone?
No ten zielony materiał.
Nie, w ogóle go pominęliśmy.
Ja mam plan. Ja wystartuję piętnaście batli. Zobaczymy, czy dam radę.
No dobra.
Dobra, to mamy e, clickbait, umarliśmy.
<laughs> Nie, chłopie, ale taki rekord to ja się nie dam.
<laughs>
Nawet jakbym miał sakować.
Jetpack razy dwa. To the moon. Chłopie, to jest rekord Polski na sto procent. Jak nie rekord, to nie wiem co.
dwadzieścia pięć.
Aha, mam, y, mam trzy jumpy. <laughs>
O, ja też chcę. Podziel się pieniędzmi.
Nie, mam pięćdziesiąt osiem, ale dobra, masz.
Za ile są te skrzynie? O, panie.
Ze sto cztery. Dobra.
To już wolę otwierać te mniejsze.
Okej.
O, trampki. Jestem teraz Sonic. Dobra, to startujemy bitwę, nie?
A nie, my sobie ich nakupimy, nie? A, a będę mógł sobie zebrać tam itemki?
Ej, ja już ich klepię. Tak, jak chcesz. Dam ci pieniądze za, za każdy lód, który stąd dropnie, okej?
Dobra.
Nieważne, że ja się powinienem palić, nie? Dracula.
O! I o to mi chodziło!
O Boże.
<laughs>
<laughs> Oj, zabawa.
dwieście H P jednym hitem.
A teraz, teraz sobie poczekasz.
<laughs> Nie wiem, bo chyba umrzesz.
Nie.
Nie. <laughs> Nie, w ogóle.
Pamiętaj, że ja dalej mam tą adrenalinę.
Dobra, leć tam na koks. Dobra, na pałę leć, no. Pałę. Na pałę, no. Jezu, puść.
Tak. Rekordu Polski nie, nie zmarnuję.
No i tak to jest rekord Polski na sto procent.
Odrodzę cię za to.
Jak nie rekord świata.
Za to na, za to na hama cię odrodzę.
To co tu na chama cię odrodzę? Dobra, chłopie, zobaczysz, co ja tam zrobię, dobra? Dobra. Uj! Jak ja żyję? Ja nie wiem, jak ja żyję.
Klepi.
No to nie żyję. Albo żyję.
Co? Ja ich zabiłem.
Wszystkich?
No dwóch.
Boli cię coś?
Tak. Szczególnie życie. <laughs>
Czekaj. Który to był?
Ja jestem nie do zatrzymania.
Jeszcze z jakiegoś batla został jeden.
A gdzie są ci, których wezwałeś? Bo ja bym chciał lód z nich.
No, tu. Aha, to ta. Ja, ja nie, w ogóle nie, nie skapłem się, o co chodzi. Daj mi parę coinów.
Parę?
No.
Yy, siedemset starczy.
Parę chodziło mi o dwadzieścia, czy...
To dla mnie jest parę.
Jeszcze jeden. Gdzieś lata. No dobra, walić to.
Jak?
Chłopie, ja nie wiem, co tu się wydarzyło. Buldo...
Nieważne, że ja mam trzysta mitrilu, nie?
Nie.
Gdzie jest, gdzie jest ta statua bossów? Bo ja bym ją chciał, chciał.
Dobra, chodź, chodź. Ja idę kolejne respić. Mam to gdzieś. Let's go.
Dobra, idę, idę za tą. Gdzie jesteś?
O! Buff Big Chunk. Nie, Big Chunk. E, dobra, tego nie klepę.
A dobra, wiem, gdzie jesteś.
O, latający się zrespił. Co za pech.
No i po Big Chunku.
Co?
Pytanie, gdzie ty jesteś, bo cię nie mogę znaleźć.
Help, help, help.
A gdzie jesteś?
W dupie. Wiesz co, ja, ja kończę, ja cześć, pa.
A buldożer!
Dobra, dziękuję za uwagę, no i cześć.